Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak skonstruować plik Excela w C Sharpie. I w tym celu użyjemy biblioteki Open X M L, no i oczywiście C Sharpa i dot net Core'a. No to zaczynajmy. Przechodzimy do Visual Studio i tworzymy nowy projekt. Oczywiście wybieramy aplikację konsolową, klikamy dalej, nazwa projektu, nazwiemy sobie po prostu P D F, nazwa rozwiązania też i klikamy utwórz i w tym momencie Visual Studio utworzył nam aplikację. No i teraz musimy dodać oczywiście odniesienie do tej biblioteki Open X M L. No to wybieramy sobie zależności i zarządzaj pakietami NuGet. No i w tym momencie na przeglądaj przechodzimy. No i tutaj sobie szukamy tej biblioteki. No i teraz wprowadzamy nazwę, to jest dokument format Open X M L. No i instalujemy ją do naszego projektu. Klikamy zainstaluj, potwierdzamy. No i w tym momencie jest ona instalowana. To sobie możemy zamknąć. Została zainstalowana, czyli menadżer pakietów możemy zamknąć. Jak przejdziemy do zależności, tutaj została ona dodana. No to teraz możemy już z niej skorzystać. No i na początku dodamy sobie nową klasę i nazwiemy ją powiedzmy test. Czyli robimy dodaj nową klasę. Tak jak powiedziałem, nazywamy ją test. Oczywiście nasza klasa jest publiczna. I teraz tutaj w środku w naszej klasie utworzymy publiczną metodę o nazwie createExcelDoc. No tutaj będziemy się bawić z tą biblioteką i będziemy tworzyć dokument Excela. No to teraz utwórzmy sobie tą metodę. Dobrze, dodałem tą metodę createExcelDoc. No i ta metoda przyjmuje parametr fileName, czyli przyjmuje ścieżkę do pliku. No i w tej metodzie utworzymy i zapiszemy nasz plik Excel. No i teraz potrzebujemy zaimportować kilka przestrzeni, których potrzebujemy. No to ja tutaj od razu wkleję odpowiednie usingi, które są nam potrzebne z tej właśnie biblioteki Open X M L. No to sobie zaznaczam i wklejam usingi. Usingi zostały dodane. No to teraz możemy utworzyć nowy dokument arkusza kalkulacyjnego i przekazać nazwę pliku jako parametr. No to teraz to zrobimy tutaj. Zrobimy to w usingu.
Using. No i tutaj tworzymy ten nowy dokument. To będzie spreadsheet dokument, tak? Nazywamy to sobie dokument. Visual Studio nam to ładnie podpowiada. Proponuje nam nazwę dokument. No, my się z tym zgadzamy. No i teraz, tak jak powiedziałem, tworzymy sobie nowy spreadsheet dokument, czyli wywołujemy metodę create. No i do tej metody create tutaj musimy przekazać nazwę pliku, czyli filename. No i ten parametr to jest spreadsheet document type. No i my tutaj przekazujemy, że to będzie workbook. Czyli w tym momencie tworzymy tutaj nowy dokument arkusza kalkulacyjnego i przekazujemy tutaj nazwę pliku, no i przekazujemy dokument jako parametr, że ten Excel ma być dokumentem workbook. No i teraz nasz ten spreadsheet dokument musi posiadać workbook part i worksheet part. To teraz dodam tutaj odpowiedni kod w bloku using. Najpierw dodajemy workbook part do dokumentu. No to teraz to zrobimy. Czyli korzystamy z workbook part. Mamy workbook part i to będzie nasz workbook part. Tak. No i teraz odwołujemy się do dokumentu. No i dodajemy add workbook part. Na końcu średnik. No i następnie na tym workbook part odwołujemy się do workbook. No i tutaj tworzymy nowy workbook. I OK. Mamy workbook. No to teraz potrzebujemy dodać worksheet part do workbook part. No to tworzymy sobie teraz tutaj worksheet jest i teraz tworzymy worksheet part. Worksheet part i tutaj worksheet part. To teraz odwołujemy się do naszego workbook part. No i korzystamy z add new part. No i tutaj to jest metoda generyczna. No i tutaj musimy pokazać, że to jest worksheet part. No i go tutaj konstruujemy. No i teraz na tym worksheet part odwołujemy się do worksheet i mówimy, że chcemy nowy worksheet. Worksheet. No i tutaj możemy przekazać nowy dokument, nowe dane do tego worksheeta. W tej chwili przekażemy puste dane do tego worksheeta, bo do tego worksheeta muszą tu być przekazane dane. No to my sobie tutaj przekazujemy sheet data I tutaj w tej chwili to są puste dane, nic tam nie ma. Przekazujemy. No i dobrze. Mamy stworzony workbook part i worksheet part. No i teraz wszystkie elementy arkusza kalkulacyjnego będą powiązane relacją rodzic-dziecko. No i skoroszyt będzie zawierał nasz arkusz kalkulacyjny, nasze arkusze kalkulacyjne, a arkusz będzie zawierał właśnie, każdy arkusz będzie zawierał sheet data, czyli dane. No i te dane będą w kolumnach. Są to oczywiście dane arkusza, w których rzeczywiste wartości są umieszczane w wierszach i komórkach, tak jak to wygląda w Excelu. I teraz, inicjując taki arkusz roboczy, możemy dołączyć sheet data jako jego dziecko, przekazując go jako parametr. No i tutaj to zrobiliśmy. Teraz dołączymy arkusz do naszego skoroszytu. No i arkusz oczywiście może zawierać jeden lub wiele arkuszy, w których każdy jest powiązany z częścią arkusza roboczego. No tak jak to jest w Excelu. No to teraz dołączmy arkusz do skoroszytu. Czyli wywołujemy sobie sheets, no i to będą nasze arkusze i to się równa. I teraz tutaj ma być workbook part. I teraz odwołujemy się do workbooka, no i dodajemy append child. Append child. No i tutaj przekazujemy new sheets. Tak. I na końcu średnik. No i następnie możemy teraz dodać jeden lub wiele arkuszy do arkuszy. To będą nasze arkusze Excel Sheet. I możemy zwrócić uwagę, że arkusz jest powiązany z Worksheet Part. No to teraz tworzymy sobie pojedynczy arkusz, czyli taki pojedynczy skoroszyt w Excelu. No to robimy sobie teraz taki sheet, arkusz. To będzie nasz arkusz. Oczywiście new sheet, nowy arkusz. No i teraz tutaj trzeba mu nadać przede wszystkim I D. No to damy mu I D, że to jest nasz workbook part. No i pobieramy tutaj get I D of part i to jest od naszego worksheet part. Worksheet part, tak. No i teraz y, podajemy sheet I D. Sheet I D, no to ustawiamy sobie, że to będzie jeden. No i teraz możemy ustawić jeszcze name naszego arkusza. No powiedzmy, że będziemy go sobie nazywać arkusz jeden.
Arkusz jeden. No to będzie później widoczne w naszym Excelu, że nasz dodany arkusz będzie się nazywał arkusz jeden. No i teraz ten arkusz musimy dodać do tych arkuszy, czyli jak mamy naszą tutaj na razie pustą kolekcję arkuszy, sheets, no to dodajemy ten przed chwilą stworzony arkusz, czyli append, no i ten arkusz dodajemy, sheet. No i to wszystko. No i teraz na koniec musimy nasz skoroszyt zapisać, czyli odwołujemy się do workbook part, do naszego workbooka, no i wywołujemy metodę save, aby go zapisać. No i to wszystko. No i teraz w metodzie main naszej klasy program możemy go wykorzystać. Możemy wykorzystać tą naszą klasę, no i przetestować, czy utworzy się nam nasz Excel. No to tutaj w metodzie main co robimy? No to tworzymy obiekt naszej klasy test. Test, no to będzie test równa się new test, tak? Stworzyliśmy sobie obiekt naszej klasy, którą przed chwilą żeśmy utworzyli. No i w naszej klasie test mamy tylko jedną metodę create Excel doc. No i ta metoda, tak jak sobie tutaj zrobiliśmy, przyjmuje y, ścieżkę do pliku, gdzie ma być utworzony. No to teraz sobie tutaj podajmy tą ścieżkę i podamy sobie, że to będzie na dysku C w katalogu Excel. No i nasz Excel, powiedzmy, będzie się nazywał test. No i rozszerzenie X L S X na końcu średnik. No i teraz co możemy zrobić? No to oczywiście uruchomić projekt i sprawdzić wygenerowany plik Excela. No to uruchamiamy naszą aplikację. No i nasza aplikacja się uruchomiła. Możemy zamknąć. No i możemy teraz otworzyć katalog. No i w katalogu utworzył się plik test X L S X. Otwieramy naszego Excela. O, otwarło mi się to na drugim ekranie. No i mamy Excel i mamy zdefiniowany arkusz jeden. No bo tak sobie zdefiniowaliśmy, tylko arkusz pierwszy. Dobrze, to możemy to zamknąć, to możemy zamknąć. I teraz możemy wrócić do naszej klasy test. I teraz, e, powiedzmy, że chcemy coś, e, zapisać do tego arkusza, żeby nie był pusty. No to teraz, e, potrzebujemy dołączyć sheet data do arkusza. Sheet data działa po prostu jak, e, kontener, do którego będą trafiać, e, wszystkie nasze dane. Dane w wierszach i kolumnach, tak jak to wygląda w arkuszu. No to teraz utwórzmy sobie taki sheet data. No to tutaj teraz poniżej tworzymy sheet data.
Sheet data to będzie nasz sheet data i tutaj się równa i odwołujemy się do worksheet part i teraz worksheet, no i dodajemy append child, no i tutaj będzie new i to będzie sheet data. Sheet data i na końcu średnik. No i jak tutaj będziemy dodawać ten, teraz te dane, no to tutaj jak tworzyliśmy worksheet, no to tutaj z tego już tu rezygnujemy, to tutaj nam już nie jest potrzebne. Dobrze, no to teraz mamy utworzony nasz arkusz, no to teraz y, potrzebujemy dodawać do niego na przykład wiersze, wiersze kolumny. No to tak jak wiemy, klasa row reprezentuje wiersz w arkuszu kalkulacyjnym w Excelu i każdy wiersz może zawierać jedną lub więcej komórek, cel, co w każdym Excelu oczywiście dobrze wiemy i znamy. No i każda komórka będzie miała cell value, która zawiera rzeczywistą wartość w komórce. No to teraz stwórzmy sobie taki wiersz. No to tutaj tworzymy wiersz, który chcemy dodać. To będzie nasz row. No i tworzymy nowy wiersz. New row. Dobrze, mamy wiersz. Oczywiście ten wiersz jest w tym momencie pusty. No i teraz do tego wiersza będziemy chcieli dodać komórki, jakąś komórkę. No to stwórzmy sobie najpierw jedną komórkę, czyli celę. Tworzymy komórkę, tak, równa się new cell, tak. No i tutaj ustawmy, co będzie w naszej komórce, czyli jaka wartość. No to ustawiamy, że cell value to będzie new cell value. No i tutaj przekazujemy tą wartość. No powiedzmy, że to będzie napis test. No, niech będzie napis test i to będziemy chcieli wstawić. No i jeszcze musimy tutaj podać typ tych danych, czyli date type i date type. No to ustawiamy, że ta wartość cell value, cell values, no to jest oczywiście string. String, tak, i tutaj zamykamy nawias i średnik. Stworzyliśmy cele. No to jak stworzyliśmy komórkę, no to teraz tą komórkę możemy dodać do wiersza, czyli na naszym wierszu wywołujemy append, no i przekazujemy naszą komórkę, czyli cel i na końcu średnik. No i jak już to mamy, no to teraz potrzebujemy dodać ten wiersz z tą jedną komórką do arkusza kalkulacyjnego, czyli wywołujemy sheet data, Sheet data. No i teraz zrobimy append child. No i dodajemy tutaj ten wiersz, czyli row na końcu średnik. No i jak mamy wiersz y, dodany, no to jeszcze potrzebujemy na końcu zapisać arkusz, czyli work, teraz będzie sheet part, work sheet, save, na końcu średnik. No i teraz możemy uruchomić i zobaczyć. Teraz powinno w naszym arkuszu, w naszym arkuszu pierwszym pojawić się w pierwszym wierszu, w pierwszej celi napis test. No to uruchommy to. Uruchamiamy. Uruchomiło się i dostajemy wyjątek. Dostajemy wyjątek, że nasz arkusz Excela jest używany przez inny proces. Musimy to zamknąć. No i ja swojego Excela tamtego nie zamknąłem. Muszę go teraz zamknąć i teraz możemy uruchomić jeszcze raz. Aplikacja się uruchomiła, żadnych błędów. No to teraz możemy przejść do katalogu i teraz możemy otworzyć tego Excela. No i teraz w Excelu widzimy, w pierwszym wierszu, w pierwszej komórce mamy napis test, czyli wszystko działa. No to zamknijmy to, tak, zamykamy. Oczywiście tutaj jak tworzymy tą celę, to możemy to zrobić w jednej linijce. Tutaj mamy tworzenie tej celi, to możemy to od razu przekleić tutaj. I od razu tworzenie celi zrobić tutaj i od razu ją dodać. To da dokładnie taki sam wynik. No i teraz na przykład możemy sobie dodać kolejne cele do tego wiersza. No to wystarczy, że skopiujemy, tu dodamy przecinek, no i tutaj sobie dołączymy w drugiej komórce i w trzeciej komórce coś. Tu oczywiście te nawiasy są zbyteczne, możemy sobie to troszkę sformatować. I teraz jak uruchomimy, no to powinniśmy dostać teraz w trzech komórkach w pierwszym wierszu ten napis. Dobrze, to nam się uruchomiło bez problemu. Możemy teraz przejść do naszego katalogu. No i widzimy, dostajemy ten napis w trzech komórkach. Możemy to zamknąć, wrócić do Visual Studio. Tutaj w naszym programie możemy sobie, żeby widać było, że to zostało zrobione, możemy sobie dodać komunikat zrobione. Dodajemy komunikat. Dobrze, ale teraz możemy jeszcze wrócić do naszej klasy test i tutaj tu jest zapis do naszego Excela. To, to możemy sobie dać do osobnej metody.
Wyodrębnij metodę. Nazwa powiedzmy będzie zapis do Excela. OK. No i teraz tutaj mamy tworzenie tego dokumentu i go zapis, a tutaj mamy już pisanie do tego Excela. No i to zapisaliśmy. To teraz powiedzmy, że zapiszmy sobie bardziej automatycznie coś, czyli skorzystamy z pętli. Skorzystamy z pętli, no i zapiszmy sobie powiedzmy dwadzieścia wierszy. Zróbmy sobie tutaj dwadzieścia. No i teraz y, możemy skopiować to. Kopiujemy, kopiuj, wklejamy tutaj. Tak, tutaj już nie musimy od nowa deklarować, bo to już mamy tu zadeklarowany wiersz, czyli tworzymy wiersz i to teraz do wiersza dodajemy trzy cele i dodajemy te cele do wiersza, tak? I ten wiersz dodajemy do arkusza. Ale zróbmy sobie, że tu dodajemy więcej tych celi. kontrol C, tak, powiedzmy tyle, dziewięć, dobrze, dodajemy i na końcu to zapisujemy. I tutaj, żeby jeszcze to troszeczkę widzieć, że to są dodane z tej pętli, żeby trochę ten tekst się różnił, to tutaj będziemy jeszcze dodawać i. No i dodamy sobie tutaj tak wszędzie i. O, a tutaj no już nie będzie co drugi. No i teraz jak uruchomimy, no to tutaj mieliśmy dodany jeden wiersz z trzema celami, a tutaj zostanie dodanych kolejne dwadzieścia wierszy z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, z dziewięcioma komórkami. No to możemy to teraz uruchomić. Uruchamiamy. Nasza aplikacja się uruchomiła. Mamy komunikat, że jest zrobione. Możemy przejść do naszego katalogu. Możemy go otworzyć. Otworzyłem go. No i teraz możemy sobie zaznaczyć i to rozszerzyć. No i widzimy, w pierwszym wierszu wpisaliśmy te trzy, a potem w pętli wpisaliśmy dodatkowe dwadzieścia wierszy. Mamy do dwadzieścia jeden. No i w kolumnach trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i są te z numeracjami i są również tutaj bez. Wszystko zadziałało bardzo ładnie. Możemy to zamknąć, to zamknąć. No i to było wszystko, co chciałem pokazać w tym odcinku. Czyli teraz widzieliśmy, jak możemy skorzystać z biblioteki Open X M L w C Sharpie do stworzenia pliku Excela. Tutaj go utworzyliśmy, a następnie jak możemy w nim pisać. Tutaj pisaliśmy do niego. I to by było wszystko. Dziękuję.